Witajcie na naszym kanale. Cieszę się, że jesteście tutaj z nami, ponieważ dzisiaj porozmawiamy o niezwykle fascynującym i skutecznym sposobie na przyciągnięcie finansowej obfitości do waszego życia. Temat, którym się zajmiemy, to święte kody, starożytne metody, które od wieków są używane do przyciągania dobrobytu i bogactwa. Czy kiedykolwiek marzyliście o nagłym przypływie pieniędzy, który mógłby rozwiązać wasze finansowe problemy, albo o zyskach, które przerosną wasze najśmielsze oczekiwania? Dziś pokażę wam, jak używać specjalnego kodu, który możecie napisać na swojej lewej ręce, aby otworzyć wszystkie drzwi i przyciągnąć do siebie szczęście finansowe. To metoda, która przetrwała próbę czasu i jest uważana za świętą. Wykorzystuje potężne siły, które wprowadzą pozytywne zmiany do waszego życia szybko i bez wysiłku. Przygotujcie się, aby otrzymać ten niesamowity dar, który może odmienić waszą sytuację finansową. Przedstawię wam krok po kroku, jak używać tego potężnego kodu, aby wprowadzić do waszego życia energię obfitości. Jeśli jesteście gotowi na finansową transformację, to jesteście we właściwym miejscu. Zanim zaczniemy, przypomnijcie sobie, że otwartość umysłu i wiara w moc tej metody są kluczowe. Na końcu filmu zaproszę Was do polubienia i subskrybowania naszego kanału, abyście mogli łatwo wracać do tego materiału, gdy będziecie potrzebować finansowego wzmocnienia. Gotowi na rozpoczęcie tej fascynującej podróży? Zaczynajmy! Święte kody to starożytne symbole i liczby, które od wieków były wykorzystywane do przyciągania różnorodnych pozytywnych energii, w tym także finansowej obfitości. W różnych kulturach i tradycjach wierzy się, że te kody mają moc transformowania energii i przyciągania do naszego życia tego, czego najbardziej potrzebujemy. Święte kody opierają się na zasadzie, że wszechświat działa w zgodzie z pewnymi wibracjami energetycznymi. Każdy numer i symbol emituje określoną wibrację, która może wpłynąć na nasze życie. Kiedy używamy świętych kodów w odpowiedni sposób, możemy dostroić się do tych pozytywnych wibracji i przyciągnąć do siebie dobrobyt, zdrowie, miłość i szczęście. Wielu ludzi może być sceptycznych wobec takich metod, ale warto pamiętać, że praktyki związane z energią i wibracjami mają swoje korzenie w starożytnych naukach, takich jak numerologia, astrologia czy feng shui. Te tradycje przetrwały tysiąclecia i wciąż są praktykowane na całym świecie, co świadczy o ich skuteczności.
Dziś skupimy się na jednym z tych świętych kodów, który jest szczególnie potężny w przyciąganiu finansowej obfitości. Ten kod to specjalna kombinacja liczb, która ma zdolność otwierania drzwi do nowych możliwości finansowych i przyciągania pieniędzy w sposób szybki i łatwy. Przygotujcie się, aby poznać tajemnicę tego kodu i dowiedzieć się, jak możecie go wykorzystać w swoim życiu. W następnych krokach pokażę Wam, jak dokładnie używać tego kodu i jakie kroki podjąć, aby aktywować jego moc. Teraz, gdy wiemy już, czym są święte kody i jak mogą wpływać na nasze życie, przejdźmy do praktycznej części naszej podróży. Dowiemy się, jak dokładnie używać tego potężnego kodu, aby przyciągnąć finansową obfitość. Krok pierwszy. Przygotujcie się. Aby rozpocząć, będziecie potrzebować jedynie długopisu lub markera z czerwonym atramentem. Jeśli nie macie czerwonego, zielony lub niebieski również będą działać, choć czerwony jest najpotężniejszy. Ważne jest, abyście mieli otwarty umysł i pełną wiarę w moc tego kodu. Zanim zaczniecie, znajdźcie spokojne miejsce, w którym możecie się zrelaksować i skoncentrować. To miejsce powinno sprawiać, że czujecie się dobrze i macie wysoką energię. Możecie zapalić świecę lub włączyć spokojną muzykę, aby stworzyć odpowiednią atmosferę. Krok trzeci. Napiszcie kod na swojej lewej ręce. Ważne jest, aby napisać go na lewym nadgarstku, ponieważ lewa ręka jest związana z przyjmowaniem energii. Upewnijcie się, że piszecie kod dużymi cyframi, aby zwiększyć jego moc. Kod, który będziecie używać, to 520. Napiszcie go teraz na swoim nadgarstku. Krok czwarty. Aktywacja kodu. Gdy już napisaliście kod, czas go aktywować. Trzymajcie lewą rękę przed sobą i zamknijcie oczy. Teraz z pełnym przekonaniem powiedzcie na głos: aktywuję ten kod, aby przyciągnąć finansową obfitość do mojego życia. Powtórzcie to 3 razy, skupiając się na intencji i wierze w moc kodu. Krok piąty. Używanie kodu w codziennym życiu. Najlepszą częścią tej metody jest to, że możecie jej używać zawsze, kiedy potrzebujecie. Czy macie niespodziewany rachunek do zapłacenia? Czy potrzebujecie natychmiastowej gotówki? Ten kod zadziała szybko i skutecznie. Ważne jest, abyście mieli pełną wiarę w jego moc i używali go z czystą intencją. Pamiętajcie, że używanie świętych kodów to nie tylko pisanie liczb. To również kwestia waszej energii, intencji i wiary. Kiedy łączycie te elementy, otwieracie drzwi do niesamowitych możliwości finansowych. Teraz, gdy wiecie już, jak napisać święty kod na swojej lewej ręce, przejdźmy do kolejnego kroku. Aktywacji energii pieniądza z pomocą Archanioła Uriela.
Archanioł Uriel jest znany jako anioł mądrości i oświecenia, który pomaga nam wprowadzać pozytywne zmiany w naszym życiu, w tym przyciąganie finansowej obfitości. Krok pierwszy. Przywołanie Archanioła Uriela. Zacznijcie od zamknięcia oczu i wzięcia kilku głębokich oddechów, aby się zrelaksować. Następnie wyciągnijcie swoją lewą rękę przed siebie i skoncentrujcie się na numerze 520, który napisaliście na nadgarstku. Teraz powiedzcie na głos 3 razy. Archanioł Uriel, proszę Cię, abyś pomógł mi aktywować energię pieniądza i przyciągnąć finansową obfitość do mojego życia. Krok drugi. Wyrażenie intencji. Po przywołaniu Archanioła Uriela zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, jak energia pieniądza otacza was i przenika wasze życie. Bądźcie jasni i precyzyjni w swoich intencjach. Powiedzcie na głos: potrzebuję pieniędzy natychmiast, aby pokryć wszystkie moje wydatki i więcej. Powtórzcie tę intencję 3 razy, wkładając w nią całą swoją wiarę i przekonanie. Krok trzeci. Powtarzanie numeru teraz. Powtarzajcie numer 5209 razy, skupiając się na jego mocy i znaczeniu. Każde powtórzenie wzmacnia energię kodu i przyciąga do Was finansową obfitość. Jeśli czujecie, że potrzebujecie, możecie powtarzać numer więcej niż 9 razy. Im więcej, tym silniejsza będzie energia. Krok czwarty. Zakończenie modlitwy. Na zakończenie powiedzcie: kod aktywowany i podziękujcie Archaniołowi Urielowi za jego pomoc. Pamiętajcie, aby wyrazić swoją wdzięczność za wsparcie i przewodnictwo, które otrzymaliście. Możecie powiedzieć: dziękuję Archaniele Urielu za pomoc w przyciągnięciu finansowej obfitości do mojego życia. W ten sposób aktywowaliście energię pieniądza z pomocą Archanioła Uriela. Ważne jest, abyście mieli pełną wiarę w moc tego procesu i kontynuowali swoje codzienne działania z pozytywnym nastawieniem. Kolejnym kluczowym elementem przyciągania finansowej obfitości jest usunięcie wszelkich negatywnych myśli i przekonań, które mogą blokować przepływ pieniędzy do naszego życia. Społeczeństwo często kondycjonuje nas, abyśmy myśleli, że pragnienie bogactwa jest złe lub że nie zasługujemy na obfitość. Aby przełamać te bariery, użyjemy 3 silnych fraz, które pomogą nam w usunięciu negatywnych myśli. Krok pierwszy. Przygotowanie. Zamknijcie oczy i weźcie kilka głębokich oddechów, aby się zrelaksować. Skoncentrujcie się na numerze 520, który napisaliście na swojej lewej ręce. Delikatnie dotknijcie tego numeru, aby skupić swoją energię na intencji. Krok drugi. Wypowiadanie fraz.
Teraz powiedzcie każdą z poniższych fraz 3 razy, skupiając się na ich znaczeniu i wkładając w nie całą swoją wiarę i przekonanie. Frazę pierwszą: pieniądze jak ryż. Powiedzcie na głos: pieniądze jak ryż, pieniądze jak ryż, pieniądze jak ryż. Wyobraźcie sobie, że pieniądze przychodzą do was tak obficie, jak ziarna ryżu. Frazę drugą: pływam w studni ryżu. Powiedzcie na głos: pływam w studni ryżu, pływam w studni ryżu, pływam w studni ryżu. Wyobraźcie sobie, że jesteście otoczeni bogactwem i obfitością, tak jakbyście pływali w studni pełnej ryżu. Frazę trzecią: skrzynia pieniędzy. Powiedzcie na głos: skrzynia pieniędzy, skrzynia pieniędzy, skrzynia pieniędzy. Wyobraźcie sobie, że otwieracie skrzynię pełną pieniędzy, która symbolizuje nieskończone możliwości finansowe. Krok trzeci. Dotykanie numeru i deklaracja. Podczas wypowiadania każdej frazy delikatnie dotykajcie numeru 520 na swojej lewej ręce. To pomoże wam skupić energię i intencje na przyciąganiu finansowej obfitości. Po zakończeniu wypowiadania fraz powiedzcie na głos: jestem magnesem na pieniądze i przyciągam obfitość do mojego życia. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest pełna wiara i przekonanie w moc tych fraz. Powtarzajcie je regularnie, aby usunąć negatywne myśli i otworzyć się na przyjęcie bogactwa. Używanie świętych kodów i aktywowanie energii pieniądza to potężne narzędzia, ale ich skuteczność zależy od kilku kluczowych czynników. Oto kilka praktycznych wskazówek, które pomogą Wam maksymalnie wykorzystać tę metodę i przyciągnąć finansową obfitość do Waszego życia. Krok pierwszy. Intencja i energia. Najważniejszym elementem skuteczności tej metody jest Wasza intencja i energia, którą wkładacie w każdy krok. Upewnijcie się, że macie jasno określoną intencję dotyczącą tego, czego chcecie osiągnąć i że wkładacie w to pełne zaangażowanie. Wasze myśli i emocje powinny być zgodne z pragnieniem przyciągnięcia finansowej obfitości. Krok drugi. Regularność i konsekwencja. Używanie świętych kodów i powtarzanie fraz powinno być regularnym elementem waszej codziennej rutyny. Im częściej to robicie, tym silniejsza staje się energia i tym szybciej zobaczycie rezultaty. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie zobaczycie natychmiastowych efektów, konsekwencja jest kluczowa. Krok trzeci. Pozytywne nastawienie. Zachowanie pozytywnego nastawienia jest kluczowe dla przyciągania obfitości.
Unikajcie negatywnych myśli i przekonań dotyczących pieniędzy. Zamiast tego skupcie się na pozytywnych afirmacjach, takich jak zasługuję na finansowy sukces i pieniądze płyną do mnie łatwo i bez wysiłku. Krok czwarty. Świadomość i wdzięczność. Bądźcie świadomi wszelkich przejawów obfitości w waszym życiu, nawet tych najmniejszych. Wyrażajcie wdzięczność za każdą formę bogactwa, która do was przychodzi. Wdzięczność wzmacnia pozytywną energię i przyciąga jeszcze więcej obfitości. Krok piąty. Działanie. Choć święte kody i afirmacje są potężnymi narzędziami, ważne jest również podejmowanie konkretnych działań w kierunku osiągnięcia waszych celów finansowych. Twórzcie plany, podejmujcie inicjatywy i bądźcie otwarci na nowe możliwości, które pojawiają się na waszej drodze. Krok szósty. Otwartość na zmiany. Bądźcie otwarci na zmiany i gotowi przyjąć nowe możliwości, które pojawią się w waszym życiu. Czasami obfitość może przyjść w niespodziewany sposób, więc ważne jest, aby być elastycznym i gotowym na przyjęcie nowych szans. Pamiętajcie, że ta metoda działa najlepiej, gdy jest stosowana z pełnym przekonaniem i zaangażowaniem. Zaufajcie procesowi i bądźcie cierpliwi, a zobaczycie, jak wasze życie finansowe zaczyna się zmieniać na lepsze. Przez cały ten film nauczyliśmy się, jak używać świętych kodów do przyciągania finansowej obfitości i jakie kroki podjąć, aby zwiększyć ich skuteczność. Oto krótkie podsumowanie najważniejszych punktów, które omówiliśmy. Po pierwsze, zrozumieliśmy, czym są święte kody i jak mogą one wpływać na nasze życie. Te starożytne symbole i liczby mają moc transformowania energii i przyciągania do naszego życia tego, czego najbardziej potrzebujemy. Następnie dowiedzieliśmy się, jak napisać święty kod na naszej lewej ręce i jak ważne jest używanie czerwonego atramentu, który jest najbardziej potężny. Przedstawiliśmy krok po kroku, jak napisać kod 520 i jak go aktywować. W trzeciej sekcji nauczyliśmy się, jak przywołać Archanioła Uriela, aby pomógł nam aktywować energię pieniądza. Omówiliśmy, jak wyrazić nasze intencje i jak powtarzać numer 520, aby wzmocnić jego moc. Kolejnym krokiem było usuwanie negatywnych myśli o pieniądzach za pomocą trzech silnych fraz: pieniądze jak ryż, pływam w studni ryżu i skrzynia pieniędzy. Powtarzając te frazy i delikatnie dotykając numeru 520 na naszej ręce, otwieramy się na przyjęcie bogactwa. W ostatniej sekcji omówiliśmy praktyczne wskazówki dotyczące skuteczności metody, takie jak intencja, regularność, pozytywne nastawienie, wdzięczność, podejmowanie działań i otwartość na zmiany.
Pamiętajcie, że przyciąganie finansowej obfitości to proces, który wymaga pełnego zaangażowania i wiary. Używanie świętych kodów to potężne narzędzie, które może pomóc Wam w osiągnięciu Waszych celów finansowych, ale kluczowe jest również podejmowanie konkretnych działań i zachowanie pozytywnego nastawienia. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę zostawcie like i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Cieszymy się, że mogliśmy podzielić się z Wami tą wiedzą i mamy nadzieję, że pomoże Wam ona w drodze do finansowego sukcesu. Jeśli macie pytania lub chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat świętych kodów i przyciągania obfitości, zostawcie komentarz poniżej. Chętnie odpowiemy na Wasze pytania i podzielimy się dodatkowymi informacjami. Dziękuję za uwagę i życzę Wam powodzenia w odkrywaniu tajemnic Waszego finansowego przeznaczenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.